Cześć, jestem Sępman i dzisiaj wam powiem o weekendzie. Nie wiem, jak mogłem na to nie wpaść, ale to jest wolne, więc muszę to zrobić. Dobra. Miłego słuchania. Yo, co? Sępman. Bardzo lubię weekend, yo. Zawsze z forsiakiem. Mówimy, że jest wolne, yo. Nie idziemy do szkoły w ten dzień tygodnia, yo, yo, yo. Sobota, niedziela, yo, yo, yo. Wszystkie dzieci szczęśliwe wracają ze szkoły w piątek, yo, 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 yo. I ogólnie to my z Forsiakiem spytaliśmy się dzieci w piątek po szkole, jak się czują. Połowa pierwszaków nie odpowiedziała. Tylko sobie tak po prostu poszła, jo, jo. Ale nastolatki mówili, że y, to było zajebiście? <laughs> Chyba tak. Nie wiem, co to jest, ale y, o, o, walić to. Y, yo, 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 weekend, yo, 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 forsiak, yo. Koniec szkoły, yo. To znaczy na dwa dni, yo. <laughs> Yo, yo, yo. Enigma się bardzo cieszył, bo on chodzi do przedszkola, yo. Tylko że on ma najgorsze oceny, nawet kiedy jest w przedszkolu. W jego przedszkolu się ocenia, yo. Są tam oceny, yo, zachowania, taka czarna i czerwona kropka, yo. Podobno ma same czarne, yo, yo, yo. Ale czarne to chyba te dobre, yo, yo, yo. Mister Ziom mówi, o, lepiej tego nie mówić, <laughs> bo nie chcę wulgaryzmu w moich freestylach, yo. Ale się mega cieszę, że jest weekend, yo, yo, yo. Yo, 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 weekend, yo, yo, odpalamy dziko, yo, ognisko, yo. Czekaj, czemu ja to powiedziałem? Dobra, <laughs> wali. Yo, yo. Bo rozpaliliśmy raz ognisko, yo, mogę zrobić taki freestyle, yo, yo, yo. U, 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 u.